Witam serdecznie wszystkich. Jeśli pokażemy, mamy własnych indyków czarnych, kanadyjski. Taki indyk rośnie do 36 kg, pokazałem na filmikach, zresztą zobaczcie w dalszym filmiku. Na trawie, na wybiegu. Jeśli ktoś sobie chce wyhodować takiego indyka w ogrodzie, potrzebuje, jest na diecie keto, czy ma takie potrzeby, niekoniecznie wszyscy muszą być wegetarianami czy weganami. To jest każdego dobrowolny wybór. Jeśli ktoś potrzebuje, nie musisz kupić wtedy do sklepu, do marketu za 9,90, gdzie indyki są prowadzone na fermach cały czas w skupisku 100 tysięcy. Znam takie fermy, znam w Czechach, znam w Austrii, gdzie indyk ma cały czas powierzchnia, dosypują trociny, warstwa obornika jest metrowa, wentylatory wyrzucają powietrze, jeśli one by wyłączone były, to zginą w ciągu 15 minut od amoniaku wydzielającego się. Jeśli chcesz mieć prawdziwe mięso z tryptofanem, indyk jest tak zwany sleep meat, a więc mięso, które <clears throat> cała Ameryka zjadają indyka. My również takiego indyka prowadzimy, nie hoduję go, bo nie mam czasu tym zajmować się, ale mamy parę indyków takich w tej właśnie czarnej. Jak ktoś będzie chciał kupić u nas sobie teraz rewelacyjny indyk, zobaczcie już po koralowaniu, ma wszystkie koralowania, 8 tygodni, a więc ma 4 kg. Przeszedł koralowanie, gdzie koralowanie wtedy podnosi się gorączka, jest to najbardziej niebezpieczny okres dla indyka, <clears throat> mogą być jakieś upadki. Na fermach w tym czasie również dostają cały czas są na tylanie, a więc to jest to steryd, nie wymaga nawet kontroli, nie ma kwarantanny. Przed samym ubiciem przerywają na 2 tygodnie, hodują indyka. Więc takiego indyka zjadacie, macie już cały czas sterydy w organizmie, które powodują, że one rosną. Ja nie dałem żadnych sterydów. Pierwszy w Europie zastosowałem indyki na krwawniku, piołun, ma 2 żołądki, jest to cesarz wśród drobiu. Mówię na tych filmikach wielokrotnie, zobaczcie na YouTube, jak się hoduje. My nie hodujemy indyka w fermach, gdzie jest 10 tysięcy, jest parę indyków, mamy tutaj 50 indyków, możemy odsprzedać parę komuś, kto będzie chciał, w systemie gospodarskim, a więc są nauczone na trawie, od razu dostaję pokrzywę. Zobaczcie na moich filmach, jak wcinałem pokrzywę. Indyk genetycznie ma zakodowane w mózgu i ma instynkt samoprzetrwania, wie, że ma zjeść pokrzywę, piołun, krwawnik, co wydziela żółć, bo wtedy ma lepsze trawienie. Kura nie dotknie pokrzywy, indyk dotknie. Teraz, będąc u nas, zapraszamy, będzie można nabyć takie indyki na 25, nie wiem czy jeszcze będą. Parę indyków mamy teraz w bardzo dobrej cenie, oddamy indyka, który ma 4 kg już. Możecie wziąć do ogrodu, do ozdoby, czy hodować sobie w własnym celu, jaki macie tam w swoim życiu. Ja już dałem mu życie 8 tygodni, wy możecie pokazać coś i również przedłużyć jego życie i hodować go, dać mu radość, dać mu szczęście, żeby był na wybiegu, żeby poznał słońce. Na fermy indyka, które są na waszych sklepach, marketach, nigdy, zaznaczam, nie widziały słońca, nigdy nie były na dworze, bo w Europie nie ma indyków, które wypuszcza na dwór, bo więcej by się ich nie dało zagonić do hali, jeśli 10 tysięcy indyków by wyszło na zewnątrz.
Tylko w systemie gospodarskim, mały gospodarz, stadka po 30 sztuk, tak jak ja to zrobiłem. Na wiosnę miałem 30 sztuk i w jesieni również było 30 sztuk. Każdy miał 36 do 40 kg. No, pokaż parę sztuk, jak sobie śpią. Szczęśliwe, indyk jak śpi, jak jest najedzony, to sobie zasypia cały dzień i tak odpoczywa. Także indyki polecam, jest to jedyne zwierzę w ciągu tak krótkiego pół czasu przybywa 200 kg wagi. Jeśli człowiek by w tym tempie przytywał w ciągu pół roku, ważyłby parę ton. Indyk musi szybko rosnąć, bo Kanada, zimno, tam gdzie one żyją, szybko przychodzi zima i muszą szybko nabierać wagi, żeby być dorosłe i wchodzić w taką okres dojrzałości. Takiego indyka czarnego, bardziej odporny jak te białe. <clears throat> Białe indyki są bardziej chachliwe. Również o indyka pamiętajmy, nie kupujesz go, nie nabywasz indyka, jak się na tym nie znasz, nie opiekujesz, musisz zagonić, pilnujesz jak dziecko, dbasz od rana do wieczora, zajmujesz się tylko i wyłącznie tym. W związku z tym, że nie mam czasu teraz hodować tego, zajmuję się innymi rzeczami, jeszcze prowadzę szkółkę, prowadzę rośliny, sadzimy różne nasiona i zioła. Nie mam czasu się opiekować. Jak ktoś będzie chciał nabyć, zapraszam. Taki indyk jest u nas do nabycia w rewelacyjnej cenie. Ma każdy indyk 4 kg, jest i samiczka, i samiec. I ty sam sobie go wyhodujesz w systemie gospodarskim, parę sztuk, a więc na jesień masz, wiesz co już gotowałeś, wiesz co zjadłeś, lub możesz go trzymać sobie na ozdobę ogrodu. Taki indyk również będzie w twoim ogrodzie ozdobą. Już tutaj mój kolega, który ma już mu żyje trzeci rok i nie dostał, nie jest przekarmiany, wtedy nie dostaje zawału, bo większość indyków dostaje zawału, bo krew nie zdąży, nadąży, nie nadąża dotrzeć do wszystkich tkanek tego ciała, czy mięśni i tkanek, które tak szybko rosną. Także zapraszam, zobaczcie krótkie urywki, jak te indyki dorastają, pokażę, jak są na trawie puszczane, na wybiegu. Moje indyki kiedyś hodowałem, zajmowałem się tym 10 lat temu, czy 15, zjadały tonę czosnku. Czosnek rewelacyjnie, kapitalnie, co drugi dzień, żeby mu nie wysiadła wątroba. Również rzucałem jako uzupełnienie diety czosnek. Czosnek kapitalnie indyka powoduje odporność, czosnek uwielbia, indyk uwielbia czosnek. Tak samo jak uwielbia, aż się zabija i podskakuje za krwawnikiem, który również powoduje wydzielanie żółci. I tak jak i u nas, i u ludzi również pomaga w takich samych procesach. Także zapraszamy do nas, 25 do 27 jest zlot czytelników Zdrowia bez leków. Będą wystawcy, będą wykładowcy. Jeśli będziemy mieć indyki, nabędziesz również takiego indyka. Cały czas podkreślam, montujemy kurniki. Kto bierze kurnik, zamawia, dostaje kury w prezencie. Możemy to zrobić w całej Polsce. I również dajemy koguty. Kto zamówi u nas, przyjdzie do sklepu, robi jakieś zakupy symboliczne tam, dostaje koguta 3,5 kg, dużego koguta. Również co z nim zrobi, to jest jego sprawa. Ja mu dałem życie 23 tygodnie, pokaż i daj kolejne życie temu kogutowi. Niech się cieszy i niech spędza na wybiegu i na trawie. Także pozdrawiam wszystkich, to jest moja pasja, jestem rolnikiem, gospodarzem i takimi rzeczami się zajmuję.
Dziękuję wszystkim za słuchanie. Nie musisz mi dawać palucha, nie musisz dawać serducha, bylebyś nas czasami posłuchał, jak ja mówię. Dziękuję. Ziele kapitalnie pomaga przy wszystkich sprawach żołądkowych, zgniliźnie, wzdętym brzuchu, przy trawieniu. Co robi jaskółcze ziele? Znacie od wieków na kurzajki. I oczywiście również pokrzywa, świeża, zieloniutka teraz. Indyk genetycznie wie, co ma spożywać. Takie coś dajemy, indyk wtedy jest zdrowy, ma łatwe trawienie. Polecam. I taką paszę jak zrobiłem tutaj, pasza ma wszystko. Ma ziarenka, najlepsze mamy soję tutaj, mamy słonecznik, mamy odpady z oleju właśnie z wyciskarki z tej maszyny. Także rewelacyjne rzeczy, takie indyki rzeczy naturalne spożywają. Tutaj nie ma żadnej paszy z farmy, tutaj nie ma żadnych chemicznych związków, tylko naturalne zioła. Pokażę na wybiegu, teraz mamy deszcze, także pamiętać, indyka nie wypuszcza się jak pada deszcz, bo jest jeszcze młody, może zachorować, namoknie. Jest to delikatniejsze już zwierzę. Polecam wszystkim. Zaraz pokażę, jak będą indyki zjadać pokrzywę. Dzięki. O, witam wszystkich. Tak wygląda indyk na wybiegu. Proszę. O, tak wyglądają indyki samce. Już są parę samiczek tu jest. O, zobaczcie, jak wyglądają indyki. Taki indyk waży 20, dorasta do 28, 32 kg potrafi mieć. 3 indyki to jest wielkość jednej świni. O, tak reagują. Samce są napuszone właśnie samicami, samice chcą ciągle kopulować. To jeśli mówimy o mięsie, to jest to mięso, które Witam serdecznie, również polecam, posiada tylko farma.
Mamy kurki nioski kapitalne, kurka niebieska teraz, rewelacyjna, poszukiwana wszędzie, podhodowane, rewelacja w systemie gospodarskim, nie obcięty dziób, a więc nie były podlewane seksowaniu, mają wszystkie w sadzie koguta, to jest kogucik kapitalny, o tak pięknym kolorze, o, doskonałe koguciki, kurka niebieska, również możemy nabyć, podzielić się, kto chce mieć przydomowe kurki, to nabywa teraz kurnik u nas, również dostaje 10 takich kurek. Kurka ma 14 tygodni, także rewelacyjnie, bo zapraszamy do nas do 25 przybędąc u nas tutaj w ogrodzie. Możesz nabyć takie kurki, mamy, podzielimy się z wami w systemie gospodarskim, a więc na trawie, na wybiegu, jezioła, wie co to jest przytulia czepna, czym oczyszczać limfę swoją. Jeśli była taka kurka na fermie, właśnie tak potem zachowuje się, czyści organizm właśnie przytulią czepną. Także pozdrawiam, możecie nabyć indyka i właśnie takie kurki o tak pięknym kolorze po ogrodzie, które chodzą. Niebieskie, które mało gdzie osiągalne i kogut właśnie takiej bajecznej kolorystyce. Pozdrawiam, dzięki, zapraszamy do nas.
Witam serdecznie, cieszymy się, że takich ludzi poznajemy. Tu u naszej Ewy montujemy taki kurnik w takim otoczeniu, jestem w szoku, jaka zielona trawka. Sam bym narwał i zjadł ją, tak zielono.
Ewa, powiedz, czemu taki kurnik sobie montujesz?
Ale super, kurniki i zdrowe kureczki i zdrowe jajeczka, a kureczki wjadą w następnym tygodniu.
Tak, w przyszłym tygodniu młode kurki 20 tygodni.
Tak, i już będziemy mieć swoje jajeczka ekologiczne. Wszystkich zapraszamy na jajeczka i na kurniczki.
Tak, no, tak, no. No, ale masz pod kontrolą, wiesz co dałaś jeść, nie musisz się martwić, czy ktoś coś dał GMO, czy nie GMO.
Tak, dokładnie. O to nam.
Jankiem montujemy, po całej Polsceśmy objeździli z Jankiem.
Tak, no już zrobiliśmy.
To jest chyba 20. kurnik już w Polsce zamontowany.
Albo więcej, już nie potrafię policzyć nawet.
Tak. No, u fajnych ludzi robimy, ciekawych ludzi na przykład. Nie wiedziałem, że już tak wysoka świadomość jest, wracają, chcą mieć swoje jajko i zapraszamy. Taki kurnik jest cały czas w promocji, ocieplany, całozimowy, z grzędami, z kurnikiem. Dałeś już tu? Ten jeszcze tam przywiozę.
No.
Poidło i karmik będzie w tym wszystkim i z kurami. Przywieziemy taki kurniczek. Kto będzie chciał, nadal obowiązuje 10 kur dajemy lub tak jak powiedziałem, koguty duże, ale kury trzeba odebrać na miejscu, bo nie będziemy po Polsce jeździć, bo są upały teraz.
Tak.
Ktoś będzie chciał, to odbierze se kury na miejscu, a kurnik wysyłamy spedycją, tak?
No już teraz nie bardzo, będziemy chcieli wozić z powrotem, dlatego że spedycja jest już tak droga w tej chwili, że nie chcę, zresztą kurnik waży 220 kg
Wozić, tak? Droga. Tak, tak, że no. To musimy wozić, bo są bardzo drogie koszty, a tak.
i w tej chwili razem z paletą 900 zł wysyłka.
No, to nieopłacalne.
No to
Nie opłaca.
Także staramy się montować w całej Polsce, zamawiacie taki kurnik, dowozimy, montujemy. Ile trwa montaż?
chwilę.
Ile, tak?
Chwilę.
I co, zadowolona jesteś?
Super.
No.
A zobaczcie, jaki kolorowy.
No nie, jaki kolorowy, jak pięknie zrobiony, no. Jeszcze jest jak kolor dobrany do ogrodu, nie? Także pozdrawiamy wszystkich, cieszymy się, że świadomość rośnie i zapraszamy.